Źli mogą być i to jest normalne. To trudno, żeby nie byli. Jeżeli nie grają, mogą być też rozczarowani. No nie, no nie zapominajmy, że Czesiek zrobił duży sukces, bo wyszedł z grupy i przegrał na Mistrzostwach Świata tylko z finalistą i wicemistrzem świata. No także nie odbierajmy tego, co jest istotne. Raz pojawiło się w mediach, że Robert gdzieś kogoś tam nie podpisał, od razu to było w mediach i od razu pokazane, jak się zachował. Ale jak później chodził i podpisywał, to już tego do mediów nikt nie wpuścił. No to mimo wszystko mamy, to jest rosół i kluski śląskie, to jednak jest najlepsze, co może być i cieszę się już, że w święta będę miał okazję to zjeść. No i pan nie uwierzył, gdzie powstał golf. Golf powstał o 5 rano. <laughs> Kiedyś z właścicielem pola golfowego siedziałem.
Reprezentacja Polski awansowała po dramatycznym boju z Walią na Euro 2024. Ja za chwilę porozmawiam z człowiekiem, który tę reprezentację Polski na Euro doprowadził. Ze mną selekcjoner reprezentacji Polski Michał Probierz. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, zacznę może nieszablonowo, bo wszyscy wiedzą doskonale, że pan jest wielkim fanem czytania książek. I gdyby mecz Walia-Polska był książką, to kto by był jej autorem, pana zdaniem, może jaki byłby tytuł tej książki?
No to wydaje mi się, że charakter drużyny i to taki dobry tytuł i bardzo dobra taka puenta by była to połączenie z kibicami, bo trzeba przyznać, że ta scena śpiewającego hymnu zawodników, jak wszyscy staliśmy i kibice, to naprawdę jest to, można aż teraz gęsią skórką mam, jak sobie przypomnę, jak to pięknie wyglądało.
No właśnie, przez lata jest pan trenerem, prowadził pan różne zespoły w wielu meczach. Czy przeżył pan kiedyś takie emocje jak podczas tego meczu z Walią, czy to było pierwszy raz i najmocniej w życiu?
Nie, ja zawsze przeżywam emocje, bo to jest normalne. Każdy trener chce wygrać każdy mecz i to jest normalne. Dlatego ja akurat spokojnie podchodziłem bardzo do tego meczu i widziałem, że jesteśmy dobrze przygotowani. Widziałem, że mentalnie już po samej rozgrzewce, jak zawodnicy reagują i muszę powiedzieć, że tak jak teraz pracuję, to widzę, że to świetna grupa, która bardzo chce i często były krzywdzące te opinie o tym, że oni nie chcieli. Oni bardzo chcieli i to tym bardziej z tego powodu się cieszę, że kibice docenili to, bo widzę, jak zadowoleni byli po tym spotkaniu, a też jednak nie ma co ukrywać, że rzadko się spotyka, że przychodzi prezes federacji przeciwnika. Gratuluję awansu i wiele opinii takich, że rzeczywiście mówili, że jeden z lepszych zespołów, który w ostatnim czasie tutaj widzieli.
Mówi pan o tym, że były sugestie, być może krzywdzące, że oni kiedyś nie chcieli i tak dalej. Natomiast mam takie wrażenie, że gdyby drużyna grająca w meczu z Walią zagrała z Mołdawią czy też z Albanią, to w ogóle nie trzeba było się męczyć w tych barażach. Nie wiem, czy pan się zgodzi.
No gdyby, to ja zawsze mówię w golfie, mogę tak mówić, bo to jest ulubione słowo, gdyby, jakby i co by.
Jakby wpadło, jakby się...
Jakby wpadła, jakbym zagrał lepiej, jakbym uderzył, gdyby, no to nie ma. Piłka nożna kreuje się tym, że po meczu eksperci są od oceniania, a my w trakcie meczu od tego, żeby zmieniać i ewentualnie tutaj coś poprawić. Trzeba przyznać, że rzeczywiście no, wykorzystalibyśmy sytuację z Mołdawią, wtedy mecz z Czechami byłby zupełnie inny, ale kto wie, no może tak zespół urodzony w bólach i taki właśnie awans zaprocentuje tym, że ta drużyna urośnie i oby tak było.
Piłkarze w szatni po meczu śpiewali m.in. Probierz on fire. Czy czuje pan się w pewnym sensie ojcem tego zwycięstwa, tego awansu, czy też wszystko zasługi pan oddaje drużynie? Jak to wygląda?
Drużynie, bo drużyna jest kluczem tego wszystkiego. My trenerzy jesteśmy od tego, żeby im nie przeszkadzać i drużyna jest kluczowa, ale tutaj największy hołd to mogę oddać sztabowi medycznemu, który postawił na nogi kilku piłkarzy i rzeczywiście to graniczyło z cudem postawienie Przemka Frankowskiego, dlatego tym bardziej jest to ważne, ale też bardzo istotną była rola tutaj Polskiego Związku Piłki Nożnej i Stadionu Narodowego, że wspólnie znaleźli porozumienie, że ustaliliśmy, że trenujemy tam, że pozwolili nam na to mimo tego, że wiedzieliśmy, że mamy pierwszy mecz eliminacyjny i mieliśmy taki swój dom jakby, to jest, nie może być nic lepszego dla reprezentanta, który jedzie, który wie, gdzie, co się tam dzieje, jest pełny, później gra tam przy pełnym stadionie. Dlatego mam nadzieję, że uda się dogadać z Stadionem Narodowym to, żebyśmy teraz też tak trenowali przed wyjazdem na Mistrzostwa Europy i żebyśmy tutaj w Warszawie rozegrali te dwa mecze i wtedy wszyscy bylibyśmy zadowoleni, bo mielibyśmy optymalne warunki do przygotowania do mistrzostwa.
Czy już teraz można powiedzieć, że wstępny plan jest taki, że najpierw Warszawa, dom reprezentacji Polski i treningi na...
No, na razie nie, bo to wstępne, dopiero to jednak mimo wszystko nie wiem, czy to, miejmy nadzieję, że to będzie, bo nie wiemy, czy tam jeszcze jakiś koncertu nie ma, czy czegoś, dlatego trudno mi dzisiaj powiedzieć, ale no mecze są Ukraina, wiadomo, że mecze są Ukraina, Turcja i do tego na pewno będzie boisko przygotowane i miejmy nadzieję, że uda się tak to zrobić.
To wstępnie, tak, tak. No tak. A dopiero potem Poczdam albo Brema. Pan jedzie oglądać Poczdam, miejsce nieco spokojniejsze w Bremie, bodajże w centrum miasta hotel, ale pan jeszcze nie jest przekonany do żadnej z tych lokalizacji konkretnie?
Ja nie widziałem, także trudno mi powiedzieć i nawet nie jechałem przed, bo uważam, że Chcieliśmy się tu skoncentrować, na pewno analizowaliśmy już Austrię, Francję i Holandię, bo to już robiliśmy od losowania momentu, wierzyliśmy w awans i to jest bardzo ważne, ale też spokojnie do tego podchodzimy.
Chciałbym jeszcze wrócić na chwilkę do tego meczu z Walią, chociaż myślę, że wszyscy patrzą już teraz do przodu na Euro, natomiast to była niesamowita dawka energetyczna to spotkanie. Natomiast chciałem zapytać pana, co się panu w tym meczu podobało, ale czy były te rzeczy, które się panu nie podobały i mógłby pan o nich powiedzieć?
No to na pewno nie ma co ukrywać, że to nieoddanie strzału to też gdzieś jest, bo jednak trzeba zdecydowanie więcej oddawać tych strzałów i próbować, ale stworzyliśmy kilka naprawdę dobrych sytuacji i tej kropki takiej nad im zabrakło. Oddaliśmy 5 najcelniejszych strzałów i to jest najważniejsze na samym końcu, ale na pewno zadowolony byłem z tego, że podchodziliśmy wysoko do pressingu, że staraliśmy się piłkę odebrać na przeciwniku wysoko, gdzie przeciwnika zmusiliśmy do grania długim podaniem i musieli bardzo często te piłki wybijać. Ograniczyliśmy kontrataki, to co było bardzo ważne, ale to Bartek Slisz odegrał kluczową rolę, bo zagrał bardzo dobre spotkanie i z perspektywy trenera to jest kluczowe. Może nie rzucał się w oczy, gdzieś tam wiem, że był oceniany nisko przez ekspertów, ale on zrobił fenomenalną robotę dla tej drużyny.
No tak, Slisz to chyba taki piłkarz, który wygrywał drugie piłki, piłkarz, który cały czas wyprzedzał rywala i ja mam wrażenie, że w tym spotkaniu z Walią to dla wielu ekspertów Slisz po obejrzeniu pierwszy raz tego meczu mógł być niewidoczny, ale jak ktoś przeanalizował sobie dokładnie to spotkanie już drugi raz, to go dostrzegł.
No to prawda, no jeżeli jeszcze jak się tak zwróci uwagę, no my wiedzieliśmy, co jest atutem Walii, że wyprowadzenie ataku szybkiego przez środek, jak wyprowadzali piłkę w meczu z Finami, to mieli z tym bardzo duże problemy, dlatego też mieliśmy przygotowany drugi wariant, gdyby się to nie sprawdziło z jednym defensywnym pomocnikiem, to mieliśmy drugiego przygotowanego, dlatego też takie zmiany osobowościowe w składzie.
Mówił pan o tym w szatni do piłkarzy po meczu, na tym vlogu na Łączy Nas Piłka, że ten awans to nie jest awans tylko tych, którzy grali, ale nawet tych, którzy w ogóle na zgrupowanie nie przyjechali. No bo na pewno jest tak, że ci, którzy nie zagrali, ci, którzy siedzieli na ławce, ci, którzy w ogóle nie pojawili się na boisku przez te dwa mecze, są źli na to, że nie zagrali, ale też źli na trenera, że ich nie wystawił. Jak pan radzi sobie jako psycholog z zawodnikami, bo to pewnie trudniejsze jest rozmawiać z zawodnikami, którzy nie grają, niż z tymi, którzy grają.
No to prawda, ale to źli mogą być i to jest normalne. To trudno, żeby nie byli, jeżeli nie grają, mogą być też rozczarowani, ale muszą szanować decyzję trenera i to jest najważniejsze w tej całej sytuacji.
Bardzo często zawodnicy wiedzą, dlaczego na przykład nie grają i nie da się, reprezentacja jest trochę inna, bo jest z wielu klubów zawodnicy, którzy są podstawowymi zawodnikami, tutaj przyjeżdżają, są rezerwowymi. Nie jest to dla nich normalne, ale muszę pochwalić zawodników, rzeczywiście dla nich najważniejszy był cel, awans i to wszyscy to zrobili, wszyscy to cieszyli się i widziałem, jaka radość była wśród nawet tych, co nie grali.
Chciałem jeszcze zapytać o kilku zawodników, których zabrakło na boisku w meczu z Walią. Kamila Grosickiego zabrakło nie tylko z Walią, ale też z Estonią. I wie pan co, jak patrzyłem sobie na komentarze kibiców przed meczem, po meczu, no to było wiele głosów dawać Grosickiego na podmęczonego rywala, on tym skrzydłem pociągnie, wierzą kibice w Kamila Grosickiego. Pan na niego nie postawił. Dlaczego?
No nie da się postawić na wszystkich, no to jest akurat jakby tak napisał każdy skład, to każdy miałby inny skład i to jest normalna kolej rzeczy. A ja akurat w Kamila bardzo wierzę, ale tu akurat no, my zmieniliśmy ustawienie i mieliśmy wkomponowanego go pod kątem tego, że w pierwszym meczu możemy zmienić ustawienie, ale dwie kontuzje, które były Przemka Frankowskiego i Matty Casha, zmieniły nam trochę zmiany i tutaj nie wszedł dlatego, a tutaj w tym spotkaniu akurat no, nie wszedł, bo ze względów też taktycznych, bo nie zmienialiśmy ustawienia.
Czyli gdyby odpukać była sytuacja, nie wiem, że przegrywamy mecz, wtedy byłaby większa szansa, żeby Grosicki wszedł?
No, kolejny raz gdyby.
Gdyby, no tak, my dziennikarze lubimy sobie pogdybać, od tego jesteśmy.
Ale jeżeli mieliśmy przygotowany wariant taki z ustawieniem z Kamilem, bo mieliśmy kilka wariantów, ale ci, którzy weszli, to uważam, że dali bardzo dobre zmiany i to też jest istotne. Sebastian Szymański, który no, tym bardziej dla niego jest to ciężka sytuacja, ja w niego akurat bardzo wierzę, ale no gdzieś tam w tej strukturze dzisiaj trochę innych zawodników postawiliśmy, ale nie wiemy, co będzie za 2 miesiące, bo to się zmienia i on rzeczywiście może grać na wysokim poziomie i to by to robił.
Mhm. Jakub Moder to jest piłkarz, który jeszcze nie jest gotowy na to, żeby w tym pierwszym składzie być. Zabrakło go w meczu z Walijczykami.
No rozmawiałem z Kubą, na pewno mógł się czuć rozczarowany, to jest normalne i go rozumiem, ale tutaj akurat względy taktyczne zdecydowały o tym.
Jeszcze chciałem przed Euro zapytać, bo troszkę rozmawialiśmy o tej Warszawie, o Niemczech, o bazach. Czy jest pan zwolennikiem takiego skoszarowania piłkarzy i zablokowania jakiegokolwiek dostępu świata zewnętrznego do piłkarzy, żeby oni się tylko skoncentrowali na Euro? Czy też rodziny piłkarzy będą bardzo blisko tego zgrupowania, żeby jakby piłkarze nie czuli rozłąki z nimi?
No to różnie, różnie to bywa, no nie można się też zamykać, bo to jest normalne, ale nie można też zrobić domu otwartego.
Mhm.
Musi to być wszystko wypośrodkowane i bardzo istotny jest mimo wszystko też ten odbiór, który jest między kibicami i zawodnikami, bo nie do końca też są takie sytuacje, które jak raz pojawiło się w mediach, że Robert gdzieś kogoś tam nie podpisał, od razu to było w mediach i od razu pokazane, jak się zachował.
Ale jak później chodził i podpisywał, to już tego do medii nikt nie wpuścił, także to jest ta różnica. Są sytuacje różne. No my akurat też tutaj jesteśmy otwarci na wiele, wiele rzeczy, ale to też później się przeradza czasami w drugą stronę.
Zapamiętałem sobie jedną pana wypowiedź, to bodajże była przerwa meczu z Mołdawią, kiedy mówił pan do piłkarzy, wy w ogóle w siebie nie wierzycie, gracie w bardzo dobrych klubach, jesteście wiodącymi postaciami w tych klubach, ale w siebie nie wierzycie i jakby mam wrażenie, że w meczu z Walią ta wiara się pojawiła, ale chciałem wrócić do tego początku, no bo ten mecz z Mołdawią był takim pana początkiem w roli selekcjonera i czy wówczas było takie wrażenie, że przejął pan taką spaloną ziemię po Fernando Santosie, już nie mówiąc o poprzednim selekcjonerze, ale o drużynie takiej kompletnie rozczłonkowanej.
No nie, no nie zapominajmy, że Czesiek zrobił duży sukces, bo wyszedł z grupy i przegrał na Mistrzostwach Świata tylko z finalistą i wicemistrzem świata. No także nie odbierajmy tego, co jest istotne. Jeżeli chodzi o selekcjonera Santosa, to ja nie chcę oceniać, bo był to mój przełożony i był to trener, który prowadził przede mną. Ja miałem mu 21, pomagałem mu jak mogłem. Na pewno Adam Majewski ma dzisiaj łatwiej, bo do mnie ma dostęp w każdej chwili. Kiedy chce, może o każdej porze dnia zadzwonić. Także to jest trochę inaczej, ale no, uważam, że bardziej większym problemem wtedy było, że wielu zawodników nie grało, wielu zawodników miało kontuzję i my tak jak wzięliśmy no nawet pierwsze zgrupowanie, które było najistotniejsze, bo wiadomo, że ten mecz Wyspy Owcze i Mołdawia mogły zadecydować i nie mieliśmy Roberta Lewandowskiego, który praktycznie nie opuścił żadnego wcześniej. To też takie było ta zmiana. Też uraz Dawidowicza, który wtedy miał i to tak było, dlatego też brałem zawodników, których znam, których łatwiej było wprowadzić to, co chcemy i którzy grali. Dlatego też szkoda tym bardziej tego meczu z Mołdawią, ale dzisiaj z perspektywy czasu ta otoczka wokół tej kadry może właśnie takim meczem barażowym, jak wzmocni to wszystko i jednak pokazali zawodnicy, że mogą mieć charakter, bo gdybyśmy awansowali od razu, to mówiłem, że i tak z tej grupy trzeba było wyjść i ten, a tak dzisiaj to jednak pokazaliśmy duży, duży charakter w Walii.
Co do grup, to grupa bardzo trudna nas czeka na Euro 2024. Mieliśmy w przeszłości teoretycznie łatwe losowania, a potem okazywało się różnie w turniejach. Dziś mamy trudne losowanie, więc może wręcz przeciwnie, bez wielkiej presji, bo ta presja będzie mniejsza niż w przypadku, kiedy rywale byliby teoretycznie łatwiejsi.
Panie redaktorze, a gdzie my mieszkamy?
<laughs> A mieszkamy, no tak.
<laughs> Także to nie ma, grupa jest taka sama, no. To jest tak samo, jak zadam panu pytanie, a grupa na Euro była łatwa?
Też była trudna.
Nie no, na Euro wszyscy mówili, że bez już awansowaliśmy, jak było.
No tak się mówiło, jak się okazało, to
No i to jest właśnie papier wszystko przyjmie, dlatego chcemy się dobrze przygotować.
okazało się, że była trudna.
To jest pierwsze. Na pewno gdzieś tu z jednym z dzisiejszych wywiadów, bo tam mieliśmy trochę zapytań też, że my mieliśmy, że na Euro wcześniej jechało 26 zawodników, ale to był COVID i teraz się okazuje, że jednak 23. I już tam słyszę, że trenerzy federacji wniosek składać chcą, żeby było jednak 26 zawodników, ale no zdecydowanie, bo to zawsze łatwiej jednak coś się wydarzy, a z drugiej strony trzeba pamiętać, że my jesteśmy 24 jako się zakwalifikujący, to od nas o zdanie mogą pytać ostatnich.
Wolał pan 26 niż 23? No tak, jako ostatnia Polska się zakwalifikowała. Panie trenerze, chciałem o Roberta Lewandowskiego zapytać, bo był taki obrazek, nie wiem, czy pan to widział, w momencie, kiedy Wojciech Szczęsny obronił tego decydującego karnego, Robert był odwrócony, nie patrzył na to i moment, kiedy Robert się odwraca i w jego oczach było widać taką chłopięcą radość, jakby, nie wiem, w wieku kilkunastu lat podczas meczu juniorów jakiś wielki sukces był. Tak samo teraz Robert Lewandowski wyglądał. Ma pan trochę takie wrażenie, że obudził się ogień w oczach, w Robercie Lewandowskim taki do gry w reprezentacji Polski?
No ja od samego początku, jak miałem go tutaj, to muszę powiedzieć, że pokazał klasę i jest najważniejsze to, żeby go odpowiednio wdrożyć, ale widzę, że bardzo dobrze wpłynął tutaj na drużynę, na całość i widzę, że każdy z tych zawodników wspiera go i on wspiera ich i to by tak reprezentacja działała.
W meczu z Walią trudno było nie zauważyć tego, że Robert Lewandowski, oczywiście napastnik zawsze musi być pazerny na gole i Robert Lewandowski jest pazerny na gole, ale w tym meczu nie był pazerny na gole, tylko był, mam wrażenie, pazerny na awans i to chyba też pomogło reprezentacji Polski.
No bardzo dużo, to są cenne słowa, to co pan mówi, to jest, zgadza się i to widać właśnie, jak tym zawodnikom zależy, żeby coś osiągnąć i wierzę, że ta reprezentacja może dać bardzo dużo kibicom.
O kolejnym piłkarzu chciałem tutaj chwilkę z panem porozmawiać, bo każdy trener, każdy selekcjoner ma swoje odkrycia. Trudno tutaj nie zgodzić się z tym, że pana odkryciem w reprezentacji Polski jest Jakub Piotrowski. Za co najbardziej ceni pan Kubę?
No ja najpierw jak zostałem selekcjonerem, to miałem okazję go tam oglądać w paru meczach i gdzieś tam szukaliśmy takich piłkarzy nieoczywistych i akurat bardzo mi się podobał. No, na pewno wszedł na Wyspach Owczych, zadebiutował, później w drugim meczu z Mołdawią nie wszedł i tu na pewno dzisiaj z perspektywy czasu żałuję, że wtedy go nie wpuściłem.
Ale później patrząc, bo jeździłem na jeszcze Puchary Europejskie i go oglądałem w jednym meczu, to dało mi dużo do myślenia, że zawodnik w tym wieku jest kapitanem w Ludogorcu, gdzie jest i wiedziałem, że to coś w tym musi być, że ma jakieś cechy wiodące i to pokazuje na boisku, wykorzystuje, ma bramki, ma asysty i tak często właśnie się śmiałem, jak słuchałem gdzieś komentarzy, gdzie gra i ten, że nie powinien grać, że nie ta pozycja, to już nie, no to nie doceniam, no, Ludogorec gra regularnie w Lidze Mistrzów albo w Lidze Europy, także my zapominamy o tym, ale też patrząc na to z innej perspektywy, to patrzyłem, jaki potencjał u niego jest i uważam, że może być naprawdę pomocnikiem na lata w tej kadrze.
No, troszkę się też nie docenia tej Ligi Bułgarskiej u nas. Z Tomaszem Frankowskim rozmawialiśmy w Super Expressie ostatnio właśnie o Jakubie Piotrowskim i mówi, że chłopak ma młotek w nodze. Mam wrażenie, że brakowało kogoś takiego z takim mocnym uderzeniem, bo tych goli z dystansu w naszej drużynie narodowej w ostatnim czasie to nie było zbyt dużo.
No rzeczywiście, ale to jest to, co największej zwracamy uwagę, bo uważam, że takich zawodników to my mamy kilku, bo Karol Świderski, Kuba Moder i Kuba Piotrowski, Piotrek Zieliński, no to mają fenomenalne uderzenie i to kwestia tylko wykorzystania. Nikola Zalewski tylko za mało uderzamy. O Robercie nie wspomnę, dlatego my zdecydowanie musimy więcej uderzać i to na to zawodników uczulamy.
Już tak abstrahując od przygotowań do Euro i tak dalej, jestem bardzo ciekaw, bo przed meczami barażowymi dużo się mówiło o tym, że ma się pan spotkać z Santiago Hezze, że miał do niego pan pojechać, porozmawiać, też poznać jego opinię, czy mógłby grać dla polskiej reprezentacji. Czy coś się ruszyło w tym temacie, czy jakie jest pana zdanie na jego temat?
No nie, na razie dopiero jest dzisiaj, to po 2 dni po meczu, także my wróciliśmy dopiero wczoraj i dzisiaj praktycznie tutaj cały dzień jestem, no później są święta, także po świętach ten temat ruszymy i zobaczymy, co z tego będzie.
Dobra, wracając do reprezentacji Polski. Wojciech Szczęsny, który był absolutnym bohaterem, no i dał awans reprezentacji tym obronionym karnym zdecydowanie na Euro 2024. Zapowiedział, że po Euro on kończy reprezentacyjną karierę. 34 lata, nie jest to staruszek jak na bramkarza. Czy pan jako selekcjoner będzie próbował namawiać Wojtka, żeby został trochę dłużej z nami, z kadrą?
No ja tego oficjalnie nie słyszałem, także trudno mi się do tego odnieść.
Proszę powiedzieć, z piłkarzy, których pan monitoruje, których pan obserwuje, którzy może jeszcze nie grali w reprezentacji Polski, który ma największy potencjał, który jest taką największą perełką, którą warto polerować
No wydaje mi się, że z zawodników, których ja sam nawet prowadziłem, to jest Kacper Kozłowski, no, który rzeczywiście jest ogromny talent, ale gdzieś no na razie tak różnie to bywa i tutaj na niego na pewno zwrócimy uwagę i wielu, wielu też innych zawodników, ale każdy z tych zawodników ma szansę, bo potrzebujemy też zawodników kreatywnych i to jest też istotne.
i odbudowuje się w Vitesse. Chciałem zapytać o Matejego Casha teraz. Piłkarz, który w tym dwumeczu Zbyt długo nie przebywał na boisku, niestety kontuzja, która go wyeliminowała. Natomiast no, troszkę są różne opinie o Matim Cashu. Piłkarz, który z jednej strony gra w Aston Villa, jest jednym z ważnych piłkarzy tego zespołu. A jeżeli ktoś gra w Premier League, no to nie może być słaby zdecydowanie. Natomiast w reprezentacji i taki bardzo dobry mecz to miał jeden z Holandią. Czy ma pan jakiś pomysł na wykorzystanie Matiego Casha?
No tutaj no trzeba przyznać, teraz złapał kontuzję, no to trudno tutaj polemizować z tym, no nie mamy ten, na pewno dla niego też jest to przykre, bo wypada tam praktycznie na 2 tygodnie, może nawet dłużej i to nie jest dobra wiadomość też dla niego w perspektywie klubu. Ale zobaczymy, jak się z nim sytuacja rozwinie i jak wróci do zdrowia, ale mam nadzieję, że da nam jeszcze to, co prezentuje w Premier League.
Jak rozmawialiśmy wcześniej, tak 5 minut temu, mówił pan o tym, że był taki problem, kiedy pan przejmował drużynę narodową, że wielu piłkarzy nie grało w klubach, że to był problem z takim obyciem meczowym. Dziś większa liczba piłkarzy gra, natomiast mamy taki paradoks, że nie gra w klubie Nikola Zalewski, natomiast jak przyjechał na reprezentację, to po nim w ogóle tego nie widać.
No to prawda, no, <laughs> rzeczywiście no nie ma co ukrywać. Nikola pokazał się z bardzo dobrej strony i mam nadzieję, że trener teraz zobaczy to w klubie i będzie częściej grał.
Mhm. A jak pan odbiera krytykę, która spada na Jana Bednarka?
No akurat uważam, że nie słuszno w dużej mierze, bo tak jak nawet w meczu z Estonią, to nie on był głównym winowajcą tej bramki, on jeszcze mógł ją ewentualnie uratować i na pewno krytyka no jest okej, no może być zawsze, ale chamstwa nie można tolerować i uważam, że przechodzi to już powoli tak w chamstwo.
Jeszcze tak na koniec chwilę o panu chciałem porozmawiać, bo nie jest tajemnicą, często pan o tym też mówi, że gra pan w golfa. Chciałem zapytać, skąd to się w ogóle wzięło taki pomysł na golfa i od kiedy pan gra?
No i pan nie uwierzył, gdzie powstał golf. Golf powstał o 5 rano. <laughs> Jak kiedyś z właścicielem pola golfowego siedziałem, ale tak naprawdę to tak mnie to zaciekawiło i jest to bardzo fajna pasja, bo można dużo czasu spędzić na świeżym powietrzu, a przy okazji też pomyśleć trochę. Jest to też coś, co trzeba skupić się na jednym uderzeniu w danym momencie i to skupienie jest bardzo, bardzo istotne i uważam, że bardzo dużo pomogło mi, jeżeli chodzi o trenowanie i samą odskocznię od piłki, bo nie da się cały czas pracować i wiem, ile mi to też pomogło po meczu z Estonią, jak pojechałem na drugi dzień, gdzie mieliśmy wolne, zagrać partię z kolegą, który ze Stanów przyleciał. I to zawsze jest to, a generalnie nie mówiliśmy tego, ani nie pokazywaliśmy, bo zawsze gdzieś to później odbiór jest zawsze jakby, że nie pracuje, nie robi, nie to, a to jest kwestia takiego podejścia, że po prostu czasami odskocznia jest lepszą pracą niż to, co się robi i cały czas pracuje.
Ja nie będę udawał, że jestem ekspertem od golfa, bo nie znam się na nim, natomiast
To polecam teraz w weekend jest turniej Masters, najlepszy turniej, grają wszyscy najlepsi na świecie, jest na Eurosporcie 2 i Jest to, można zobaczyć, jak najlepiej na świecie grają i też popełniają błędy, dlatego jest to dlatego tak piękne, ale polecam serial Full Swing, jest, który pokazuje, jak to golfowe życie wygląda.
No tak.
Jest to dla mnie najtrudniejszy sport, jaki uprawiałem.
A pan na którego najbardziej golfistę zapatruje się? Chciałby pan być jak, nie wiem, jak Tiger Woods na przykład, czy jak to jest, nie?
Tiger Woods to nie, to się nie da, nie? Nie no, dzisiaj Rory McIlroy jest takim numerem jeden, jeżeli chodzi o...
Mhm.
Ten jest Dustin Hoffman, jest kilku takich, ale na pewno Adrian Meronk jest polski golfista, który mam nadzieję, że kiedyś uda nam się wspólnie zagrać rzutkę, a najlepszym takim, z którym na razie gdzieś grałem czy coś, to jest Jurek Dudek i Mariusz Czerkawski, którzy bardzo grają, których serdecznie pozdrawiam i też dziękuję za SMS-y, które przysyłali. To na pewno ta golfowa brać taka, która jest w dużej mierze też dla mnie fajna rzecz była, bo jak zacząłem grać w golfa, to dużo ludzi mnie nie znało w ogóle, bo prawie byłem bezrobotny, gdzieś tam chwilę nie pracowałem i jak zacząłem grać tego golfa, tak jeździłem, to nikt nie wiedział, że jestem trenerem, wielu się nie interesuje w ogóle piłką i to jest takie fajne, że jak się jedzie, to jest odskocznia, bo nikt nie mówi, gdyby strzelił obok słupka albo gdyby, tylko każdy mówi, gdybym lepiej zagrał, gdybym lżej zagrał, gdybym mocniej. To jest piękne, dlatego polecam każdemu, żeby spróbował.
Jeszcze przed doszkoleniem się z golfa wiem, tak czy inaczej, że jest handicap. Jaki pan ma handicap? Jak to wygląda u pana?
No na razie mam 28, ale no to 56 się zaczyna, no to znaczy, że jestem w połowie drogi, jest zejście, no na razie już zaczynam powoli grać poniżej 100 uderzeń, a mam nadzieję, że będzie lepiej, ale na pewno jest to taki fajna odskocznia od wszystkiego.
To dobrze czy źle? <laughs> Tak. Panie trenerze, w rozmowach z panem często pojawia się pytanie o walnięcie whisky, natomiast ja o whisky pytał nie będę, o jedzenie zapytam. Czy jest taka potrawa, która pan wraca zawsze ze zgrupowania i musi pan w domu sobie zjeść?
No to mimo wszystko mamy, to jest rosół i kluski śląskie, to jednak jest najlepsze, co może być i cieszę się już, że w święta będę miał okazję to zjeść, a przy okazji obejrzeć Piast Śląski i Górnik Legia, także to akurat klasyk, to na pewno jest bardzo fajna rzecz.
Mhm. Mamy, trenerze, piłkę nożną, mamy golfa, czy jakieś inne sporty pan ogląda?
No ja lubię bardzo tenis i tu, ale akurat oglądać to nie mam za dużo już później czasu, bo wszystkiego się nie da. Na pewno jest jeszcze padel teraz, który gdzieś tam był, ale to grałem tylko kilka razy, który jest fajny i tak już czasami tylko to gdzieś tam pogram w dziadka z piłkarzami jak jest, ale nie gram już w ogóle na dużym boisku, po prostu po operacjach, które miałem, ale nie ukrywam, że lubię sobie pobiegać czasami i tam przejść się na dłuższy spacer, także to też jest ważne.
Jeszcze o to czytanie na koniec zapytam, od tego zacząłem, na tym zakończę, no bo jako selekcjoner reprezentacji jest trochę czasu na czytanie książek, czy tylko czytanie gry?
To jest kwestia odpowiedniego uporządkowania dnia, bo ja akurat bardzo lubię wcześnie wstawać, późno chodzę spać, ale zawsze w ciągu dnia gdzieś drzemkę zrobię i także nawet czasami 10 minut taki krótka drzemka mi pomaga. Najłatwiej właśnie mi się pracuje rano i gdzie nikt nie przeszkadza, bo nikt nie dzwoni. No chyba że koledzy ze Stanów to jeszcze mam, bo ta różnica czasu to jest, to też tam często gadamy, bo tam jest teraz akurat też związane jeszcze do golfa. Chciałem jechać na Mistrzostwa Polonijne Świata, ale Jurek Dudek zajął drugie miejsce, Mariusz Czerkawski trzecie. Ale nie mogłem ze względu na to, że jednak było to tydzień przed zgrupowaniem. Nie, na pewno nie byłoby to źle, <laughs> dobrze odebrane.
Jeszcze pytanie na koniec.
Ale jeszcze o książkach, bo nie skończyłem.
Tak, a z książką, tak.
Ale jest wiele książek, które polecam. Teraz też dostałem od tłumacza książkę o Zen. I to jest, ale ja uważam, że zawsze kwestia uporządkowania dnia i zawsze na wszystko się znajdzie czas.
Zacząłem, trenerze, ostatnie pytanie, to dokończę. Banalne pytanie, natomiast może pan wyśmieje, natomiast myślę, że większość kibiców chciałoby takie pytanie zadać. Jak będzie na Euro, panie trenerze?
Nie, no to jak będzie, to nie do końca tak jest, bo to nie, że tak pan mówi. Ja byłem na gali w Stanach, jak byliśmy, to tam było tam 200 osób prawie, no to odpowiedziałem na to pytanie z 200 razy, jak będzie. No powiedziałem, że będzie dobrze, bo awansujemy. No i awansowaliśmy, także na Mistrzostwa Europy też będzie dobrze.
Dziękuję bardzo, tego życzę.
Proszę.